Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym trzydziestym trzecim odcinku kanałów Potencjałów chcę zaprezentować Wam genialny kanał o tematyce klockowej SnOke. SnOke na swoim kanale nagrywa recenzje, a także inne filmy. Swój kanał założył trzydziestego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jego miniaturki do filmów są przyzwoite, a treść materiałów rewelacyjna. Ma dobry awatar z minifigurką ze Star Wars. Ostatnio zrobił dwa filmy z pracami na konkurs. Jedna na konkurs Michaela Bricksa, druga na Klocka T V, a w tym drugim wygrał. SnOke jak najbardziej przykłada się do swoich materiałów. Ma sporo playlist, a w tym między innymi jak zbudować broń z Lego, unboxingi, a także jest playlista do jego ulubionej serii Star Wars. No, natomiast w opisie jest krótko zwięźle na temat. Opisuje on tam, że na jego kanale przede wszystkim pojawia się Lego. A także zamieścił tam zdanie, że, już cytuję, już cytuję teraz, Lego to wspaniała zabawka i pasja. Dobrze, więc do SnOke'a proszę Was wchodźcie, a ja już Was żegnam. Dajcie mu suba. Pa!